Cześć! W dzisiejszym odcinku będziemy oglądać ten piękny dom szeregowy położony w Gran Alacant, który składa się z trzech sypialni, trzech łazienek i ma dostęp do pięknie zaprojektowanego wspólnego basenu. Za jedyne 285 tysięcy euro to prawdziwa okazja. Witamy na stronie wtgspain.com. Wszystkie nieruchomości w jednym portalu. Powierzchnia działki wynosi 114 m2, jest przestrzenny taras o powierzchni 9 m2. Rozmiar basenu społecznego wynosi 50 m2, są dostępne prysznice na zewnątrz. Rozejrzyjmy się teraz po wnętrzu. Gdy wchodzimy do naszej nieruchomości, mamy trzy różne przestrzenie połączone w jedną dzięki koncepcji otwartej podłogi, która jest ładna i przytulna i ma bezpośrednie połączenie z tarasem. Rozmiar tego domu 93 m2. Ta nieruchomość jest wyposażona w specjalne drzwi antywłamaniowe i wewnętrzny system bezpieczeństwa. W każdym pokoju znajdują się czujniki ruchu. Jest również domofon. Kuchnia z czarno-szarymi wykończeniami dodaje kontrastu nie tylko w kuchni, ale również w całym pomieszczeniu i jest wyposażona w urządzenia, które są wliczone w cenę. Firma budowlana umożliwia klientom dokonywanie zmian w materiałach budowlanych oraz wybór koloru kuchni, łazienki, podłóg itp. Zanim będziemy kontynuować naszą wycieczkę, chciałbym przypomnieć, że możecie skorzystać z naszej bezpłatnej usług i zwiedzania nieruchomości MAR. Wystarczy kliknąć w link w opisie wideo, odwiedzić naszą stronę wtgspain.com i wybrać nieruchomość, którą chcielibyście zobaczyć. Teraz przejdźmy i zobaczmy pierwszą sypialnię. Na parterze znajduje się sypialnia gościnna z wbudowanymi szafami, widokiem na taras i dogodną lokalizacją obok łazienki. Nieruchomość jest wyposażona w porcelanowe podłogi, elektryczne żaluzje na wszystkich oknach, a także doskonały system izolacji. Proszę za mną, abyśmy mogli rozejrzeć się po pierwszym piętrze. Ta nieruchomość jest wyposażona we wbudowany centralny system klimatyzacji, który może zarówno chłodzić, jak i ogrzewać przestrzeń.
A teraz moja ulubiona sypialnia, główna sypialnia. Podobnie jak inne pokoje na tym piętrze, ta sypialnia ma swoją własną łazienkę, jest wyposażona we wbudowane szafy, a najlepszym elementem jest balkon. Każdy pokój w tym obiekcie wyposażony jest w telewizor i szybki internet. Teraz pokażę Wam piękne widoki na basen. Chciałbym tylko przypomnieć, że jeśli potrzebujecie dodatkowych informacji na temat tej nieruchomości, takich jak plany mieszkań, opisy budowy lub dodatkowe zdjęcia, po prostu kliknij link. Znajdziecie tam wszystko, czego potrzebujecie, lub możecie do nas zadzwonić. Teraz kilka słów o lokalizacji. Ta nieruchomość znajduje się tylko 3 km od morza. Słynna różowa słona laguna znajduje się w odległości 5 km. Najbliższy port jachtowy znajduje się 3,5 km od tej willi. Odległość do pobliskich pól golfowych El Planto Resort wynosi 7,9 km. Najbliższy park wodny Rio Safari znajduje się 5,5 km. Odległość do centrum handlowego Gran Alacant wynosi tylko 600 metrów. Odległość do najbliższego lotniska w Alicante wynosi 13 km. W tej rezydencji mamy jeszcze dostępne 5 nieruchomości, takich jak ta, a następna faza przyniesie nam kolejne 12. Cena wywoławcza dla tej nieruchomości wynosi 285 tysięcy euro. Możecie także zakupić tę nieruchomość online. Jeśli nie jesteście rezydentami w Hiszpanii, możecie również ubiegać się o kredyt hipoteczny z roczną stopą procentową wynoszącą 3%. Mam nadzieję, że ten film przypadł Wam do gustu. Jeśli tak, nie zapomnijcie dać nam kciuka w górę i zasubskrybujcie nasz kanał wideo, aby nie przegapić żadnego z naszych nowych, najlepszych nieruchomości w Hiszpanii. wtgspain.com. Wszystkie Wasze nieruchomości w jednym portalu. Do widzenia.
Hi guys, in today's episode we are going to be viewing this beautiful townhouse located in Guardamar de... No, we're in Gran Alacant.